W czwartek odbyła się 29. sesja Rady Miejskiej w Jeleniej Górze.
Otwieram 29. sesję Rady Miejskiej w Jeleniej Górze. Bardzo serdecznie witam Panie Radne, Panów Radnych już na dzisiejsze obrady, jak również bardzo serdecznie witam gości będących uczestnikami dzisiejszej sesji. Jest mi szczególnie miło, że po prostu byliśmy w stanie dzisiaj zebrać kworum w okresie urlopowym i że ta praca, którą wykonaliśmy przed dzisiejszą sesją, praca w komisjach, jak zarówno praca zarządu nie pójdzie na marne i dzisiaj będziemy mogli obradować. Według listy obecności stwierdzam na dzisiejszej sesji kworum. Jesteśmy radą zdolną do podejmowania dzisiaj uchwał. Jest na sali 23 osoby.
W porządku dziennym 29. sesji Rady Miejskiej znalazło się 16 projektów uchwał, głównie dotyczących przejęcia, zbycia lub przeznaczenia gruntów w wieczyste użytkowanie lub zmiany sposobu ich użytkowania. Radni zatwierdzili protokół z poprzedniej sesji oraz przyjęli do wiadomości informację o pracy zarządu między sesjami przekazaną przez prezydenta miasta pana Marcina Zawiłę.
Miasta, to zaraz przesyłane są notatki, żeby odpowiadać. Znaczy, że nie mają czym wypełnić pal za bardzo. No ale w każdym razie staram się to odpowiadać rzetelnie, na bieżąco. W przedostatnich nowinach nawet popełniłem taką dosyć dużą, koszmarnej wielkości odpowiedź na te wszystkie punkty. Starałem się to odpowiedzieć w sposób jak najbardziej rzetelny. Mam nadzieję, że nikogo tam nie uraziłem. Jeszcze jest jedna rzecz, że w sumie w prasie ostatnio, jakie pozytywy na przykład, bo negatywy też są co do naszej pracy, bo na pewno są różne głosy na temat MZK, no bo to podwyżki, życie jest coraz trudniejsze.
Zostało tam
Rzecznik prasowy Rady Miejskiej poinformował radnych o sposobie odpowiadania na artykuły w gazetach dotyczących pracy Rady i zarządu.
bardziej efektywnie były wykorzystywane te środki, które są. Były też głosy negatywne i głosy, które w połowie negatywne, dotyczące tej podwyżki czynszów za lokale użytkowe. Między innymi też ostatnio nagle z tego, co nawet dzisiejszej Wyborczej jest też szerszy artykuł pana Wojtka Jankowskiego, człowieka liberała zresztą, na temat uaktywnienia się Stowarzyszenia Kupców Rzemieślników. Przewodniczącym został nam znajomy pan Wojtek Aleksiewicz. Uaktywnił się w tym miejscu, to wszystko jest grupa związana wokół Domu Dziecka. No zobaczymy, jak to dalej się potoczy. W każdym razie dziwi mi się trochę, mnie to trochę, że kupcy i rzemieślnicy zamiast się skrzyknąć jakąś jedną wspólną organizację, wolą być w wielu różnych organizacjach. Także to nie wiem, czy to dla nich lepiej. Bo wydaje mi się, że to byłoby lepiej, gdyby oni mieli jedną wspólną organizację. Ja w każdym razie bym do tego dążył. No ale bardzo pozytywnie też została oceniona akcja wieszania, zakupienia i wieszania koszy w mieście, znaczy tablic do koszykówki. Bo kosze na śmieci też już pojawiły, ale tablice do koszykówki też, jako że to w ten sposób nasze dzieci będą miały po prostu bliżej do uprawiania jakiegoś sportu, bo to, co zresztą nam wszystkim sugerowano, że powinniśmy się zająć koszykówką. Zajęliśmy się, ale właśnie od tej strony, a nie od strony dawania na... No, do dyskusji zapewne jeszcze nie raz wrócimy. Proszę Państwa, też notatka w prasie może niektórym umknęła, ale tutaj chciałbym powiedzieć też, że drużyna piłkarek ręcznych KS Karkonosze była na turnieju, który ma taką dużą ładną nazwę World Cup w Randers, w tym mieście, z którym mamy nasze kontakty jako miasto. Z informacji z prasy, to wiem, że wygrała ten turniej drużyna seniorek. Także tutaj gratuluję tym dziewczynom, zawsze dobrze jak dobrze o nas piszą i to akurat ten punkt, bo to jest sportowe, to właśnie te pokazywanie Jeleniej Góry, dobrze, to też należy się cieszyć. Obserwator. No niestety z powodów proceduralnych, znaczy, żeby nie tworzyć precedensu, sędziowie w trakcie rozprawy bardzo się dziwili. I to nie mówię to dlatego, że akurat oddalono naszą sprawę, nasz wniosek, ale bardzo się dziwili, że nie potrafimy się dogadać z wojewodą. No to na to poinformowałem, żeby tamte służby wojewody chciały się z nami dogadać, nie byłoby tej uchwały.
To Sprawa tych ogrodów działkowych, jak gdyby nie proponujemy na dzisiejszej sesji tej sprawy bez uzgodnienia z ogrodami działkowymi. Chcę powiedzieć, że 15 lipca spisaliśmy protokół na okoliczność uzgodnień dokonanych z Wojewódzkim Zarządem Ogrodów Działkowych w Jeleniej Górze, w których ustalono warunki wyrażenia zgody na wyłączenie z produkcji rolnej części ogrodów działkowych. I tutaj mamy precyzyjnie każdy ogród omówiony i jakie wzajemne obowiązki ciążą na gminie Jelenia Góra oraz ogrodach działkowych. Określiliśmy tutaj mniej
Projekty w sprawie przekazywania i przeznaczania gruntów na inne cele przedstawiła wiceprezydent pani Zofia Czernow, a wśród nich projekt przeznaczania niektórych ogródków działkowych pod przyszłe budownictwo mieszkaniowe.
że do 1994 roku włącznie teren ten będzie posiadał formę stałego ogrodu. Natomiast już w 1995 roku można będzie realizować inwestycje na tym terenie. Jest to teren przeznaczony pod mieszkaniówkę, jak widać na planie przestrzennym, z usługami parteru. Jeżeli chodzi o teren przy ulicy Skowronków i tu przy cmentarzu komunalnym, ustalono, że do 1995 roku włącznie będzie to forma stałego ogrodu. Natomiast jeżeli chodzi o ulicę Krakowską, ustalono, że zabudowa nie nastąpi wcześniej jak w 2000 roku. W związku z tym już szczegółowych warunków tutaj nie uzgodniono, bo doszliśmy do wniosku z ogrodami, że jest to zbyt termin odległy. Natomiast uzgodniliśmy jedno, że wszelkie nasadzenia na tych ogrodach dokonane począwszy od jesieni tego roku nie będą podlegały odszkodowaniu. Ustaliliśmy również, że wszelkie rezygnacje dotychczasowych użytkowników ogrodów z różnych względów będą wiązały się już z odszkodowaniem za posiadany drzewostan i jak gdyby nie będą wprowadzani stali nowi użytkownicy. Tak.
Kontrowersyjna, no bo to też dodatkowo jeszcze pieniądze wyciągane, można tak powiedzieć, od obywateli, to zawsze wzbudzają emocje i to
Wiele dyskusji wywołał projekt uchwały w sprawie opłat za parkowanie, przedstawiony przez radnego pana Kazimierza Piotrowskiego.
wszelkimi ewentualnymi eliminacjami błędów. Dlatego bardzo proszę o życzliwe, czyli bardzo ostrożne traktowanie tego projektu. Proszę Państwa, obserwuje się w mieście też jeszcze jedna rzecz, to co różni zresztą tą uchwałę z uchwałą wrocławską. Obserwuje się w mieście totalne nieprzestrzeganie prawa. Totalne w tym sensie, że wystarczy przejść się 1 maja Długą Konopnicką, gdzie jest całkowity zakaz ruchu. Wystarczy przejść się samym Placem Piastowskim, gdzie jest całkowity zakaz ruchu i co się okazuje? To jest normalna ulica, gdzie odbywa się ruch, samochody parkują, wszystko się dzieje tak jak na normalnej ulicy, no może tylko Ci, co przestrzegają, starają się przestrzegać prawa, nie korzystają z tego, a nasze dzieci i mieszkańcy, którzy tam chodzą na zakupy, mają wyraźne utrudnienia w przemieszczaniu się wzdłuż tego ciągu handlowego. I ta uchwała też w jakiś sposób obejmuje tą sprawę, próbuje załatwić sprawę właśnie tego nieprzestrzegania prawa. Podobno jest z tym, że na tamten układ prawny, na tamten układ, który był, może to i było słuszne. Jest podobno podpisane porozumienie między wojewodą, komendantem policji, a prezydentem miasta dotyczące, że niektórzy mogą tam wjeżdżać na pewnych prawach. Myślę, że jeżeli by Rada przyjęła tą uchwałę, to wtedy tamte wszystkie porozumienia, które zapadły, wymagałyby nowych ustaleń i po prostu tych równiejszych byłoby trochę mniej. Czy tych, którzy korzystają z tych jakichś przywilejów. Proszę Państwa, może ja chciałbym też tutaj, każdy z Was, mam nadzieję, ma tą mapkę, którą tutaj została przygotowana. Trochę przepraszam, że to jest tak, nie jest to może wykreślone tak, jak to robią geodeci. To zostało zrobione. To ja znaczy próbowałem to sam zrobić, bo tego typu takich wycinkowych map nie ma. Myślę, że będą. I proszę Państwa, jeszcze jest jedna rzecz, która, zanim jeszcze przejdę do konkretów samej uchwale, która mnie też zaskoczyła i która z analizy tej mapki dotyczy akurat to Cieplic, także i Jeleniej Góry, która się rzuca w oczy. Jeżeli by odrzucić w Cieplicach ten cały teren, gdzie nie wolno parkować, czyli cały plac Pokombatanta, cały plac Zdrojowy, wszystkie te ulice boczne, które są w okolicach Placu Piastowskiego, to tak naprawdę w tych biednych Cieplicach nie ma gdzie stanąć. I teraz z jednej strony my tutaj walczymy o to, o jak największe wpływy, z drugiej strony blokujemy dojazd ewentualnym klientom, no bo nie czarujmy się, ale coraz więcej osób jest zmotoryzowanych. Ci wszyscy zmotoryzowani, sam to wiem czasami po sobie, są bardzo wygodnicy, chcieliby jak najbliżej sklepu podjechać, żeby te zakupy dokonać w jak najwygodniejszy sposób. I teraz jeżeli nie mają możliwości dojazdu, jeżeli nie mają możliwości zatrzymania się blisko sklepu, no to te sklepy, ten cały rejon jest skazany właściwie na wymarcie. Po prostu to jest zablokowane i teraz mogę nawet postawić tezę, która zresztą mi się rzuca w oczy, właśnie ten taki wniosek, obserwując to, co się dzieje wokół Cieplic, że w sumie to, że Cieplice są uzdrowiskiem, że ten teren jest tak zwaną strefą A, to jest hamulcem, że uzdrowisko staje się hamulcem rozwoju tej dzielnicy miasta.
Ja wstępnie rozmawiałem z panią doktor Zachorską. Faktycznie ustawa z 1976 roku o uzdrowiskach obowiązuje i nawet nasza uchwała, która by była podjęta, byłaby niezgodna z tą ustawą. Pani doktor Zahorska ma ją prawo zaskarżyć, oprotestować.
Ja chcę powiedzieć, że to jest nie uchwała, bo uchwała powinna być trzy zdania. Jest to zarządzenie albo rozporządzenie prezydenta jednocześnie. I na komisji chciałem to rozdzielić, żeby uchwała, sesja Wniosła, tylko podjęła uchwałę, że wprowadza się opłaty i koniec. Natomiast rozporządzenie wykonawcze podpisze prezydent i takie rozporządzenie powinno być zaakceptowane przez naczelnika wydziału, przez Komisję Ruchu Drogowego, łącznie z Policją Rejonową, przez Wydział Wojewódzki, bo nie wiem, czy to dotyczy ulic wojewódzkich, czy nie, bo jeżeli dotyczy to ulic wojewódzkich, to wojewoda może uchylić, jak malowanie znaków i tak dalej. I to jest, proszę Państwa, uchwała z rozporządzeniem wykonawczym i dlatego jest skomplikowana.
Ponadto radni dyskutowali nad projektem uchwały w sprawie zapobiegania przestępczości w zakresie pozyskiwania i skupu żeliwa i metali kolorowych, nowych inwestycji w 1992 roku oraz przyjęli informację o likwidacji Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Mieszkaniowej. Termin następnej sesji wyznaczono na dzień 26 sierpnia.